Siemano widzowie, dzisiaj sobie sprawdzimy, czy Edgar naprawdę jest taki dobry i czy naprawdę tak łatwo jest nim wygrywać.
Wow, hardcore. Lame. Back on the grind.
Standardowego skina Bokos Edgara sobie weźmiemy, będziemy grali widzowie solo.
Back on the grind.
Dawno nie było odcinków z Brawl Stars, z Fortnite też, ale teraz będzie odcinek z Brawl Stars i będziemy patrzeć, czy naprawdę Edgarem jest tak łatwo wygrywać grę. Zobaczmy sobie, na którym miejscu jestem w klubie. W Polsce, lokalnie kluby. Klub, dobra. 564. Ej, Frank, dobra, to lecimy. Ojej, ojej. Dobra. Main Edgar. O, już widzę tutaj, widzowie, jakiegoś main Edgarka.
YOLO! Woo! Back on the grind. Leave me alone!
Nie no, gościu chce się teamować, po czym mnie zaraz zabija. Bo się... Co za bambik? O Jezu. Ja nie umiem grać Edgarem. Jezus Maria. Ja czekam, aż ktoś tutaj przyjdzie. Mam to gdzieś. O Boże.
Don't touch the scar!
Boże, Shelly Sigma, widzowie. O nie, Boże.
So awesome.
Jakby ja, widzowie, tak nie umiem grać Edgarem.
Get away from me!
Ja wiem, widzowie, Edgar uważany jest za dużo osób, że jest, kurde, najlepszy. I... Wiecie. Ale patrzcie, teraz Edgar skacze na Shelly Sigma.
So lame.
Widzicie, co się dzieje? I zobaczymy, widzowie, czy Frank naprawdę jest taki dobry. I jak widzicie, Edgar nie jest jakiś najlepszy. Nie wiem, co ludzie w nim takiego widzą, że kurde, każdy nim gra tak naprawdę. Każdy na nim ma 25 rangę.
Ja o tak nie ogarniam. Co? Frank jest lepszy? Co? Coś tu mówi. Ej, ale Frank jest teraz taki dobry. No. Ty! Faktycznie jest mocny. Ej, no. Frank, widzowie, teraz naprawdę robi robotę. Kiedyś nim w ogóle nie grałem. Ale kurde. Stał się naprawdę jednym z lepszych teraz. Tutaj, nie. Ten gościu uciekł. No tak, tak. Do spania. No nie wierzę. Ale Frank faktycznie jest dobry. Epicki. Husky do Menzi.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ale dobra, pora za Edgara. No, Edgar
Wow. Woo!
Zadymę może. Niech będzie zadyma. O, Jezu. Dobra. No teraz dużo osób będzie grało Frankiem.
Can't believe I have to do this.
Mhm. Aha.
This is so lame. So awesome. Wow, you are so awesome.
Dobra, może...
I could do this if I wanted to.
Na pewno najłatwiej na nim wbijać rangę.
So awesome.
Ale kurde, czy jest najlepszy? Raczej nie.
Chociaż gdyby dostał nerfa, byłoby o wiele lepiej dla nas i społeczności. A ja teraz sobie skaczę tutaj na takiego Franka i nie strzelam gola. Oczywiście, bo ten gościu się chwali i nawet strzelić bramki nie umie. Ajajaj.
Alone. So awesome. Leave me alone.
No i super. To jest, widzowie, nie warto grać Edgarem. O.
This is so lame. Back on the grind.
Chociaż jak tak dużo ludzi nim gra, jest main Edgarem graczami. Jest typem gracza main Edgar. No to ten musi być, znaczy ten... Dobra.
Wow. Back on the grind. So lame.
Dobra.
Great. Now I can't believe I have to do this.
100 kredytów. O. Dodaj do niej. Co? Zostanie mój kod QR. Ej, skanujcie, widzowie, kody QR. Skanujcie kody QR. Albo tutaj wpisujcie ID, ty fazę podłoga Dawid. Wpisujcie ty fazę Dawid. Wpisujcie, żeby mnie dodawać do znajomych i co?
Back on the grind.
O Jezu.
So lame. Can't believe I have to do this.
I jutro, widzowie, możecie zobaczyć odcinek Dynamike kontra Piper. Zobaczcie porównanie, zobaczymy, kim się lepiej gra. Dynamike'iem czy Piper. Zobaczymy, to będzie dobre połączenie, bo są bardzo dobre dwie piosenki o Dynamike'u, Mon Mon Mondiela i o Piper.
Może sobie zobaczymy, jakby...
Back on the grind.
Kurde, nie wiem, czy jeszcze nie na razie będę wiedział jak. Na pewno będzie ciężko mi to nagrać, ponieważ jeden odcinek mi trochę dużo zajmuje, bo jeszcze, widzowie, pamiętajcie, trzeba montować dobrze, żeby, kurde, odcinek nie wyszedł słabo.
Back on the grind. So lame.
Dobra, łatwo. Dynamike będzie gwiazdą gry. Musi być. A nie. Aha. Ale ten gość ma... Aha.
Great, now everyone.
Ej, ja muszę zobaczyć, kto to był.
This is so lame.
Kto to był ten gościu? Globalnie. Czekajcie, kurde. A, powtórki, Boże. Dziennik bitew, jakiś Dynamike.
Who wants some TNT?
35 tysięcy pucharków. Jaka ranga na Dynamike'u? 26. Jezu, brak, co oni cię zrobili? Wpadajcie, widzowie, też na najnowszego shortsa. Dobra, kolejna gierka zadymy. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy zdaliście do następnej klasy, bo ja tam, widzowie, nie wiem. Ja, widzowie, na przykład zdałem. Aha, ta nowa postać, Berry, czy tam nie wiem, jak on tam miał. Ale ona jest słaba.
Boring. Back on the grind. Don't touch the scarf.
Ha! Bombik. Bambik. Ona jest bardzo słaba.
Can't believe I have to. Leave me alone.
No, Big Burger. Burger.
Ring. Leave me alone.
Nie no, nie wierzę, że ten Dynamike jest taki, kurde, wkurzający.
Back on the grind. So awesome. I'm lagging.
Ja jestem przynajmniej, widzowie, nie wiem.
I could do this if I wanted to.
Nie lubię aż tak bardzo Edgara.
Alone.
Jakby no bo wiecie. Nie no, ten kurde, ta nowa postać jest taka dobra. Jednak.
Boring.
Na blisko, na daleko, nie wiem, zawsze dobra.
I'm lagging. So unfair.
Oho.
Can't believe I have to do this. So awesome.
Nie no, musimy to strzelić.
So much try harding.
No super, jakie mam to wygrać, jak kurde ta Colette mi nie chce podać. Co wy tacy chytrzy na bramki jesteście?
Back on the grind. Back on the grind.
Refresh.
Don't be salty. Overtime! So awesome.
Łatwo. Nie mogę też widzowie powiedzieć, że Edgar jest jakiś najgorszy, no bo kurde, łatwo się nim gra. Ale kurde no. Jan Kurt, Edgar, złoto 2. Main Edgar tutaj widzowie widać.
Don't be salty.
Tutaj gracz taka w ogóle nie Sigma. Flex. Chodź tu.
Boring.
Uuu, ty, Frank Sigma, Frank Sigma widzowie.
Back on the grind.
Frank Sigma, Frank 100% Sigma, bro, Rizzler.
Hey, watch it!
Bro 100% Sigma. Brat zapomniał o kodzie Szaman FN. Znaczy ryba FN. Brat jest taką Sigmą.
This is so lame.
Tutaj. O, Dynamite Song Tutorial. Piper.
Get away from me!
Dobra, łatwo, main Edgarku.
Back on the grind.
Ja nie jestem, widzowie, graczem main Edgara jakby. No bo nikt chyba nie jest, ale... Nie no dobra, kilka osób takich jest.
I could do this if I wanted to.
Na przykład niektórzy moi znajomi, a tutaj w tym klubie to każdy musi mieć przynajmniej 25. rangę na no Edgarze. Bo jak ktoś nie ma... O, proszę, 25. <clears throat> Proszę, 27. No, więc każdy, widzowie, będzie miał tutaj... Oha, gościu ma rikoszeta. No, GG. Dobra. Ja mam, widzowie, tą gumisiową Nitę.
YOLO! Woo!
I nie wiem jakby... Nie wiem, co powiedzieć mam. Bum, bum. Kurna. Main Nita. Widzowie, main Nita.
Woo! So awesome.
Grajmy tak. Zaraz będę grał 24H jako Nita.
Yikes.
W Brawlu. Starsu. O kurna, gościu ogarnia Mortisem. Jest północ, widzowie. A ja gram, widzowie, z takim proplayerem o nazwie Pchysic.
Wow, you are so
O Jezu, jak ten Frank tak szybko nawala, to jest niemożliwe przed nim, z nim wygrać w ogóle.
YOLO! Woo!
No nie, no nie wierzę w tę osobę, która mi nie poda.
Big yikes. So lame.
Jezus, jak dobrze, że ta Nita mi podała.
I could do this if I wanted to.
Boże, to by było bez szans.
Wow, hardcore.
S. I to jest, widzowie, typowy gracz Edgara. No dosłownie, bo tutaj każdy gość Edgarowy... Jak to jest?
Hard as a rock.
No wiecie. Pokazuję łapkę w dół. Może mam coś do odebrania, może co? Zobaczmy. Codzienny prezent. Tego nie biorę. Potrzebuję kaski, żeby sobie ulepszyć
I'm sugar and
mojego Surge'a. Surge'a. Surge. Surge.
Cream cake. Czekajcie. Batalia 5 na 5. Dobra, widzowie, chyba kończymy. Dobra, widzowie, nara.